Cześć kochani, witajcie na moim live'ie. Star Planet. Odpalę sobie teraz tego live'a. Dobra seria to miała na prywatne. To chciałam mieć na publiczne, ale okej. Że teraz będzie ten live tutaj pokazany. Nareszcie jest ten live. Właśnie sobie tworzę konto na bitwę. Chciałam się widzieć, jak ktoś przyjdzie na tego live'a.
Teraz mi hasło nie działa do konta. Super. Może jak napiszę coś w statusie, to ktokolwiek wejdzie. Dobrze, niech ktoś wbije na tego live'a. Nie kończę tego live'a. No chyba będzie bez głosu. Tak live bez głosu.
Hej, hej, dałam ci moderatora. Właśnie. Wchodzę na konto, o które będzie bitwa. A więc taka nazwa. I teraz wpisuję hasło. A czemu nie ma osób? No właśnie nie wiem. Nie wiem, czemu nie ma osób. No dzięki za moda. No, weszłaś jako pierwsza. A nikt nie chce wejść, więc ci dałam. Napisz, jaki poziom wbijamy na tym koncie.
Możesz napisać. Wybiorę może jakieś kolory. 9, 10. Okej, nie wiem, czy mi się uda. Bo jak widzisz, tylko ty jesteś, no ale postaram się jakoś wbić ten poziom. Nie wiem, czy znasz osobę, która by weszła na tego live'a? A u Kawaii też mam moda. Aha, to fajnie, że masz u Kawaii też moda. Znasz jakieś osoby, które wchodzą na live'y? Bo ja nie znam. Zrobię arta. Okej, dzięki. A ja na tym koncie już będę wbijała jakiś poziom. Na pewno teraz wbiję czwarty poziom. Będzie to konto już miało albo piąty, albo szósty. Można wylosować w tym kole fame. Więc w sumie zakręcę. Chciałam, żeby mi się 6000 wylosowało. O nie, 500 tylko. Dobra, mamy już trzeci poziom chociaż. Dobra, widać ekran, bo myślałam, że nie widać. Wyślę nick konta. Jaki wolisz kolor? Fiolet czy żółty? Fiolet. Dobra, napiszę nick. Tutaj teraz. Dobrze. Masz. Czekajcie, na chwilę włączę sobie głos. Okej. Mam już głos, no mamy czwarty poziom. Wiedziałam, że taki będzie. Chyba że jeszcze się uda w piąty wbić. Teraz. Ale to na razie. Dobrze, napiszę takie. Może ktoś tutaj da.
To teraz może porobię to jakieś zadania. Może coś się nabije tam fejmu. Kto jest, to pisze jestem. Ten, kto nie ma konta, to tak samo. O! Hej, Urszula. Mamy już dwie osoby. Nareszcie mamy dwie osoby. Możesz, Urszula, możesz dać prezent na konto, pietruszka, równa się, tak jak każdy z was. Można dać grafa, można zaprosić do znajomych. Jaki jest jeszcze sposób na zarobienie fejmu? O, już robiłam skarbonka. Zrobię może artbook. Okej. Zapisuję. Teraz będę chodziła po czatach. Okej. O, będę miała Star Coinsy. Nie wiem, może ktoś wbije. Zapytam się, czy wbije ktoś. Chyba nikt nie wbija. Ja nie mogę. Dlaczego nie może? Ja może wejdę na moje główne konto. No to wrócimy, jak będzie więcej osób. To będzie dobry pomysł.
Według mnie to będzie bardzo dobre. Nienawidzę ustawiać ekranu. Mam tutaj kilka osób. Hej, hej, witam dwie osoby. Czym nagrywasz live'a? OBS-em. Nagrywam live'a. To teraz może znowu wejdziemy na moje konto. Tutaj macie nick do niego tutaj u góry. I znowu wejdę na to konto, bo nie będzie bitwa. Hej, hej, hej. Tutaj mamy nick na konto, które będzie bitwa na tyle osób. Niestety wiem, że będzie na dużo osób, ale wbijamy tutaj, zrobisz bitwę? No zrobię, hej, zbieram autografy i mam konkurs grafkowy, więc zapraszam. Konkurs grafkowy jest do 4 marca, bo zbieram grafki na urodzinki w maju. Chciałabym wbić 19 level, są super nagrody. No, może wbiję. A kiedy? No musimy tutaj wbić 9 poziom, halo, i musi być osób tyle. Dobra, piszę nick. Ej, o co chodzi z tą bitwą, bo ja nie w temacie. Bitwa o konto, no to że ty tworzysz konto, w sensie youtuberka tworzy konto. Wbija na przykład 15 poziom, podaje hasło, no i tak. No i ktoś wchodzi na to konto, zmienia hasło, no i ej, a czy bitwa może być, o konto na 15 lub 20 osób? Tak, może być. Czekajcie, na to zmienię. Żeby było na... Dobra, zapisuję. Hejka, hejka. Witam was wszystkich. Wysyłamy jakieś prezenty. Bo mamy 11 osób, a musimy coś wysłać na to konto. Wysyłajcie, zapraszajcie, grafy dawajcie, no nie wiem, musi być ten poziom. Dajemy coś na to konto.
Niech chociaż jedna osoba da. Art zrobiony, to fajnie, że art zrobiony. Mogę pomóc, ale nie mam VIPka, to dużo nie dam. No dobra, ale i tak mogą wszyscy dać prezent, graf, cokolwiek. No to i zrobię jakiegoś luka na tym koncie. Może nie będzie za piękny. A na koncie będzie coś z kolekcji? Nie mam. Ja chcę bitwę. Nie ma 9. poziomu. Chodziło mi, że nie dam dużo grafów. No wiem, że ci chodziło, że nie dasz dużo grafów. No ale jeden nawet wystarczy. A Unii. Też nie mam Unii. Dodasz na konto Pietruszka? No tak, dodam. Ale mogę dać na to konto unikat. Jeśli chcecie, no to jasne, że dam. Dam mój jedyny, którego nie mam, bo... Aha, czyli jestem bez unikatów, bez dripów, nie pytajcie mnie się o to. Tak, tak, tak. Dokładnie. <laughs> Super. No dobra, zaprosiłam. Dobra, niech sama tyle. No niech sama ten limit, ale i tak nie. I tak, i tak. Daj, daj. No ja nie mogę dać. Możecie sobie zobaczyć na moim koncie, dobra. No i na pewno jest... Aha, nagle 8 osób, bo nie ma bitwy. Hej, już chcesz mi zrobić... Chcesz mi zrobić włama? No mogę ci zrobić. Kurde, ja nie dodam, bo mam limit. Ale możesz dodać, jak masz limit. Można dodać, jak się ma limit, dlatego że po prostu można akceptować. No to będziecie mogli włama, ale najpierw, nie wiem, chcecie najpierw bitwę, czy włama? No jasne, że nie. XD. No tak, no ale taka jedna osoba miała limit, a mnie dodała. To jest takie dziwne. Że miała limit, a mnie dodała. Jest szybszy sposób, czyli jakoś tak, dobra. Że BSP można przyjąć, lol. No, dobra, możliwe. Dlaczego ten graf się nie zaliczył? Dobra. Możemy też wysyłać prezenty, co nie? Nie możemy mieć takich nowowych ciuszków. I oczywiście żartuję. <laughs> Dobra, robię tego luka. Bo to działa, ale nie znajdę cię na BSP. Szkoda, że mnie nie znajdziesz.
Dałam prezy. Aha. Piąty poziom, dzięki. <laughs> Brakuje tylko 4. Przyjmij na Discordzie. Przyjmę. Tylko najpierw wyłączę ekran, dlatego że może będę musiała się zalogować. A więc ja już tutaj przyjmuję, moi drodzy. Okej, przyjęłam. Hej, zbierałam autografy. Dobrze, już widziałam tą wiadomość, że zbierasz, więc super. Dzięki za te ładne włosy, ja je lubię. Co ona tutaj napisała? Okej, odebrałam preski. Dobra. Wchodzę teraz na konto tej osoby, która mi napisała, żebym weszła. Okej. To ja zaraz wejdę, tylko najpierw muszę się zalogować. Chyba logiczne, że muszę się zalogować. No ale okej, ja tutaj teraz wpisuję nazwę. Okej. Nie mogę się zalogować. Nie mogę się zalogować na to konto. Jest tu ktoś o imieniu. Dobrze. Nie mogę się zalogować na to konto. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz spróbuję.
Nie mogę się zalogować na to konto. Ja się serio nie mogę na to konto.